No i jesteśmy u wuja. Prawie nic tu się nie zmieniło od poprzednich wakacji. Dzień dobry, wuja.
No dzień dobry, ale jaki tam dobry. Gdzie ty byłeś? Przecież już chyba dawno jechał młócić bizonem, a tu nic nie przygotowane. Ja jeszcze porabianie od rana w oborze robię, aby przyczepę wczoraj wyszykowałem.
Ale to już jechał kosić?
On już młóci za górą jęczmień pewnie. Ino zapalaj trzydziestkę i grzej na pole, bo nie będzie miał na co sypać.
No dobra, już się biorę, a ciągnik przygotowany?
Wodę rano wlałem, aby zobacz, czy ropy wystarczy.
To już sprawdzam, a na co sypać? Na przyczepę i na wóz?
Musisz jechać też przyczepę pożyczyć od Antka. Jest załatwione wszystko, tylko nie wiem, którą jak podjedziesz do nich, to ci powiedzą. Oby weszło, bo jak nie, to do Edka trzeba by jechać jeszcze się pytać.
No a na konny wóz nie można sypać?
No nie widzisz, że na wozie to obornik teraz jest?
A no dobra, nie widziałem, to już palę trzydziechę i lecę na pole. O, widzę, Krzychu też już jęczmień młóci. Może będzie czas sobie z nim pogadać trochę. Dawno go nie widziałem. Uf, dopiero zaczął młócić. Jeszcze nawet raz wokół pola nie objechał. Ale ryku Andorii nie słychać. Może lepiej zostawię tę przyczepę, a przyczu, a podjadę zobaczyć, może jakaś awaria się przytrafiła. A nie, widać młóci, dopiero do końca pola dojechał, to akurat mam jeszcze czasu, żeby pożyczyć od Antka drugą przyczepę. Mam nadzieję, że się zmieści, a Kazikowi starczy miejsca w zbiorniku na zrobienie pełnego okrążenia.
Dzień dobry, pani gospodyni, ja tu po przyczepę miałem się zgłosić, którą to tu mogę brać?
A dzień dobry, no Kaziu mówił, że tę zieloną drewnianą możecie wziąć. Bo na te, co z Zetorem szczepione, to oni dzisiaj jeszcze będą sypać, jak u was wymuci.
Dobra, dzięki, do widzenia.
No na razie.
Krzychu już też kolejną przyczepę podstawił, a ciekawe co u nas. O kurde, on już tu pełną prawie nakosił, a tu dwa kółka chyba dopiero zrobił, ja pierdzielę. Byle mi się to zmieściło teraz. Jedziemy zobaczyć, jak to tam wygląda. A, szóstka i pełen gaz po ściernisku, nie ma nic lepszego, ale zaraz trzeba redukować, bo pod górę. Jeszcze koguta nie ma, to może do końca i będzie dopiero sypał. Kurde, no powinno wejść, nie wydawał się ten jęczmień taki dobry, a i zielonego w nim sporo, miotła jakaś czy coś wylazło. Krzychu też już kółko kończy, a my tu słuchamy melodii z Andorii, ale to pięknie mruczy. Dobra, idę zobaczyć na kombajn do Kazia. Siemka Kaziu, jak tam idzie?
No witam pana kierownika. Ano jako tako kurzyć się mocno nie kurzy, ale trochę tu macie zielska i czasem coś tam na bębnie zaczyna mi owijać, ale nie jest u was źle. Wczoraj u ziutka to mi trzy razy się zapchała gardziel, żem się tam nawkurwiał nieziemsko, także nie ma co narzekać.
No to dobrze, grunt, że pogoda jest, a maszyna gwizda.
Ano tak, a plon tu macie bardzo dobry, sypie bardzo ładnie z tej działki.
Ano się nie spodziewałem, że tak sypać będzie z tego kawałka, co mówisz. Wmieszczę to na te dwie przyczepy?
Nie no, chyba się powinno zmieścić, tam masz całą jedną przyczepę. Myślę, że jeszcze jedno sypanie i potem aby przejazd do końca pola, a nie pełny header. Powinno się zmieścić.
No obym wmieścił, bo już żadnej w zapasie więcej nie mam. Kurde, no sypnęło jak nigdy. Tu obornik w zeszłym roku był dany, a wuja też nawozu tu sypnął, bo tu a górze zawsze sucho było. A ten rok mokry to i plon dobry.
A wuja gdzie masz dalej kiepski? Jak był tydzień temu kombajn zamawiać, to mówił, że przyjedziesz mu pomóc, bo on rady nie daje.
No wuja już kiepsko na te nogi, tak żeby po gospodarstwie pochodzić, czy tam przy zwierzętach lekkie prace to tak, ale ciągnikiem to już ciężko, bo go potem kręgosłup i nogi bolą, więc mnie zawsze na żniwa chociaż ściąga, żeby lżej praca szła. Ja mówiłem mu, że trzeba za jakimś wygodniejszym ciągnikiem się rozglądać, ale wiesz jak jest, skąd tu pieniądze na to brać?
A o wiadomo, skąd tu brać. Ja też tym bizonem muszę tłuc, ale no na lepszy póki co mnie nie stać. Te swoje hektary, żeby obskoczyć i jeszcze trochę na usłudze, to coś tam zostanie. Ale no nowy już nie jest. Za rok znowu taki większy remont trzeba mu zrobić. Łożyska, sita, podsiewacz i tak to się kręci.
O już kogut miga, lecę podstawić przyczepę.
Do końca to mu miejsca w zbiorniku starczy. Tutaj na końcu pola się ustawię, w biegu przecież nie będę sypał, bo pod tą górkę to czasem z pełną może ciapek nie dać rady. Oby tylko to się zmieściło. Dobra, możesz sypać. Daj trochę do tyłu, jeszcze możesz, lepiej na tył nasypać więcej. No i elegancko, ja tu złączę zestaw, już na pole nie będę wjeżdżał. No możesz, jeszcze tu do przodu trochę. Elegancko, wszystko weszło. Super, dzięki Kaziu za pomoc. Do zobaczenia i miłego koszenia do nocy.
Dzięki na razie. Ja jeszcze dzisiaj dwa hektary chcę położyć, to się zapowiada do nocy.
Dobra, tu na łące pacierzakowej nakręcimy sobie, raczej nie usiądę, bo dawno nie padało. E, nie ma nawet jakoś mocno ciężko ta trzydziestka, z pszenicą by pewnie gorzej było i dwóch by mógł nie dać rady uciągnąć, ale z jęczmieniem to widzę sobie radzi elegancko. Zobaczymy, jak tam Krzychowi żniwowanie idzie. Idzie jak wściekły, największy bamber we wsi. Tym gigantem to hektarów ubywa, z tego co pamiętam to nawet dwa na godzinę potrafi położyć. Ale ta jego szóstka to piękna, kurde u wuja na gospodarstwie to by się nudziła na tych naszych czternastu hektarach. Piękna jest jeszcze w oryginale i z tą atrapą z lampami w środku, coś pięknego. Halo?
Halo, halo, kopyta ci walą.
Co? Halo?
Siemano byku z plastiku.
Ano bo nie słyszę co mówisz, siemano.
Słuchaj, bo tam widzę się kręcisz jak mucha w smole koło mojej szóstki. Weź no wskocz do niego i podjedź pod kombajn, to wysypiemy w biegu, bo tu sam teraz jestem, bo pojechał zmienić przyczepy.
Ano dobra, to palę sprzęta i podjeżdżam. O kurna, ale to mruczy zajebiście. Kurde, ale to ma wygar, zara mu tu damy w palnik pod górę.
Ale ta szóstka pięknie chodzi. Kurde, chyba trzeba będzie trzeba szukać jakiegoś ciężkiego Ursusa do kupienia. A nie lubię tak podjeżdżać pod kombajn, nie mam wprawy w tym. Jeszcze w dodatku nie swoim ciągnikiem, to nie wiem, na którym biegu ile to jedzie.
Widzisz, jaki zapierdol, nie ma czasu, do zobaczenia.
Na razie, trzymaj się. Dobra, Ursusa odstawię na uwrociu tak jak stał, a my się zgadamy, jak będzie czas na jakieś piwo. A co się tu od Janie Pawla? Siemka Paweł, co wy tu robicie?
Awaria Zetora, biegi się zablokowały, nie możemy odblokować, muszę go scholować, bo pompa cholerna walnęła i biegi się zablokowały i nie ma jazdy, kurde mol. Nie ma jazdy, bo nikt nie ma czasu biegu nam odblokować. I pompa się zapierdzieliła, bo, bo nie chciał palić i, i on się dobrze nie wysprzęglił, bo bez przerwy gaz.
A no to ja wam tu nic nie pomogę, trzymajcie się, narka. No i jesteśmy u wuja. Bramy już od stodoły pootwierane, to trzeba wjeżdżać, z tą zieloną to cofniemy sobie. Ją trzeba będzie jutro rano rozładować, bo muszę ją oddać. Pewnie będą potrzebowali na żniwa. A naszą meprozetkę przodem wepchniemy, bo łatwiej się operuje i elegancko między zbieracz się zmieści. To do góry pójdzie wszystko wiadrami, bo niestety dmuchawy nie mamy. Jutro z rana rodzinkę się zbierze i raz dwa będzie rozładowane. No i po robocie, ładnie sypnęło.
Ładnie ziarek nasypało, będzie co do koryta świniom dać.
Nie ma co, plon oddaje. A coś tam na jutro zaplanowane masz do roboty?
No jak to jutro niedziela, to nie będziemy nic robić, bo nie ma potrzeby. Masz wolne, dopiero po niedzieli będziemy myśleć, czy tam prasować tę słomę, czy się za inne zboże brać.
A no to zajebiście, można jechać dzisiaj na manieczki.